Huh. A Przynajmniej to nie bęben. Wayne. Cześć, hey. Wayne. Miejscowy poszukiwacz Wayne Pepler skończył renowację maszyny przesiewającej 115 metrów na godzinę. Słyszałem, że szukasz przesiewacza. Zamówiłem maszynę, ale ma ogromne opóźnienie. Może dotrze przed końcem sezonu. Szukam czegoś, czym wypełnia lukę. Proszę bardzo. Chętnie zaprezentuję. Obejrzyjmy go. Parker musi zdecydować, czy zaryzykować losy sezonu, wybierając niesprawdzoną maszynę. Rama na górze wygląda dobrze. Maszyna jest w dobrym stanie. Nie pracowało wiele. Znalazłeś ukryte przejście? Tak. Przeczyściłem hydrauliczne progi. Próbowałem ich, ale zawsze były kłopoty. Coś szwankowało. Będziemy chcieli zmienić kilka rzeczy. Zamierzasz używać tej maszyny? Nie, mam rodzinę i remontuję dom. Najważniejsze jest to, czego oczekujesz. Czy chcesz maszynę nam wydzierżawić? Czy wolisz ją sprzedać? Wolałbym wydzierżawić. A za ile? Plan tygodniowy czy miesięczny? Od metra? To mi się podoba. Musiałoby być tanio. Nie zajeździcie mi maszyny, bo wasza w końcu przyjdzie. Podczas pracy zorientujemy się, jakie moja ma wady, i ją doskonale wszyscy zyskujemy. Sześć tygodni, dasz tam Ty tyle czasu? Spokojnie, tyle ile chcecie. Może nawet za rok. Kiedy ostatni raz dzierżawiłem maszynę, płaciłem 25 tysięcy za miesiąc. Mam nadzieję, że się dogadamy. Dojdziemy do porozumienia. Coś dla wszystkich. Pogadam z Mitchem, jak on to widzi. Wolałbym, żeby Twoja maszyna tu była, bo dzierżawa to strata pieniędzy, ale ten przesiewacz jest w dobrym stanie. Myślę, że dogadamy się co do ceny. Wayne nie wygląda na takiego, który chciałby nas orżnąć. Może na tym skorzystać, bo wprowadzimy usprawnienia. Będzie miał sprawdzoną maszynę i złoto w kieszeni. Na początku zawsze są kłopoty. To dobra inwestycja. Parker wydzierżawił sobie przesiewacz i jest o krok bliżej od rozpoczęcia pracy na Alasce.